Dzisiaj przyszliśmy do Teatru Ateneum w Warszawie, bo tutaj ma odbyć się koncert piosenek Wojciecha Młynarskiego w wykonaniu znanego, znanego aktora. Jesteśmy bardzo zainteresowani, bo Młynarskiego znamy i lubimy od dziecka. Ciekawi nas, jak będzie wyglądać, jak będą wyglądać te nowe interpretacje tych bardzo znanych piosenek. Zapraszaliśmy Helsonkę też, żeby przyszła tutaj z nami. No ale jakoś jej nie widzę. Niestety. Dużo traci, nie chodząc ze mną i z ciocią Anią na tego typu właśnie imprezy różne. Nie rozwija się po prostu kulturalnie tak, jakby mogła, chodząc z nami. No ale opowiemy, jak było. Wróciliśmy z tego właśnie koncertu piosenek Wojciecha Młynarskiego, o którym mówiłem przed chwilą. Nazywał się ten koncert Absolutnie. No i występował tam znany aktor Bończyk, który śpiewał te piosenki różne, różne, bardzo różne, z towarzyszeniem jeszcze dwóch panów, jeden na klawiszach, a drugi na takim wielkim kontrabasie grał. No cóż można powiedzieć, występ nas nie rozczarował, był bardzo dobry. No, oczywiście Wojciecha Młynarskiego trudno dosięgnąć jego poziomu. Wojciech Młynarski, to się o tym może mało mówi, nie tylko świetne teksty pisał, ale był świetnym interpretatorem. On się wczuwał po prostu w bohaterów swoich piosenek i potrafił zmienić głos, intonację, słownictwo, dopasować się do tego, co akurat było tam w tych utworach. No, pan Bończyk starał się i muszę powiedzieć, że nie najgorzej to wyszło. Bardzo przyjemna była atmosfera i sympatyczna. No, niektórych piosenek zabrakło, bo trudno w ciągu półtora godzinnego występu <laughs> trafić w gusta wszystkich ulubionych. Na przykład ciocia Ania lubi taką piosenkę Młynarskiego Lubię wrony, prawda, która mówi o tym, że mimo wszelkie przemiany nie wyrosną na rżysku banany, nie zmienią się w kawior pędraki, bo układ taki. No, a ja z kolei inne takie lubię piosenki też e, na przykład e, w razie czego przypomnijcie sobie z dzisiaj, która mówi o tym, że gdzieś w nadmorskiej miejscowości wakacyjnej, której nazwy zapomniałem jak na złość, na deptaku gdzieś przy plaży, tak jak inne, podszedł do mnie pewien gość. Gość jak inni, przyjmę zakład, że w dowodzie Napisane miał szczególnych znaków brak. Strzygł się krótko, nie hołdował nowej modzie. Postał chwilę i powiedział do mnie tak. Pan pamięta, pan sobie przypomina, jestem Zdzisiu. Chodzę zimą, pan pamięta, chodzę zimą w rudym misiu. W święto zawsze wkładam krawat pod kołnierzyk. Krawat z gumką, trochę piję, lecz jak leży. Ja też piję, piwo Tychy, sam aromat. Raz zmieniłem panu dychę na automat. Gdzieś, gdzieś w Polsce, Łódź Kaliska albo Kutno. Nie pamięta pan. Przepraszam, sorry, smutno. <laughs> No, to jest jedna z moich ulubionych piosenek. No i yy, zapraszaliśmy, jak mówiłem, Helsonkę na ten występ. Bardzo jest szkoda, że ona spędza godziny przy jakichś no, najciekawszych, raczej nudnych symulacjach jakiejś panienki w jakimś tam dziwnym otoczeniu, jakimś domu, penthouse'ie czy czym tam, która łazi tam po tym, a ona gada i gada w towarzystwie swojego chłopaka o tym. No, szczerze mówiąc, idąc na koncert, na przykład pana Bończyka w Ateneum, rozwinęłaby się umysłowo, głowa by jej się zrobiła taka szeroka, prawda? I horyzonty też, też takie szerokie. No, bo ja sporo też potrafię o tym wszystkim opowiedzieć. I ciocia Ania też się dowiedziała. Pan Bończyk też dużo opowiadał o Młynarskim i, i o, swojej, o jego po prostu podejściu do muzyki i o do utworach. Było bardzo fajnie, bardzo ciekawie. I to jest lepiej spędzony czas dla rozwoju osobowości człowieka niż branie udziału w symulacjach komputerowych. Zapraszamy na następny koncert, który w połowie już kwietnia się odbędzie. Będzie występował amerykański rockman Neal Morse. I zapraszamy Helsonkę też na ten koncert.